Polacy, Polacy, jednym z powodów, że ginie Polska, że ginie naród, jest to, że mamy zakłamaną historię, a z zakłamania historii wynika to, że do władzy dochodzą ludzie, którzy nie są Polakami, którzy nie reprezentują interesu państwa i narodowego, narodu polskiego. Nawet postać bolszewicka, niejaki Feliks Dzierżyński, jest to jedno wielkie zakłamanie. Dzierżyńscy to byli Polacy, którzy walczyli w powstaniu styczniowym. Carat zabrał im majątek i sprzedał Ryfinom, a Ryfini kupili to razem z nazwiskiem. To nie byli Polacy. I urodził się tam Feliks Dzierżyński, który nigdy nie był Polakiem, bo nie był narodowości polskiej, nigdy nawet nie miał obywatelstwa polskiego, bo urodził się jako poddany cara. A gdy państwo polskie się odrodziło, był już dawno obywatelem Związku Radzieckiego, był bolszewikiem. Tak można zakłamać historię. Następny Piłsudski, Bolek drugiej R P, nie był Polakiem, był agentem niemieckim, był agentem austriackim. Nie popierał powstań, pchał Polskę, powstań narodowych, śląskich, wielkopolskiego. Pchał Polaków, pchał Polskę w konflikt na wschodzie. Za samą dezercję z pola bitwy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, bo Piłsudski zdezerterował, uciekł do kochanki. Tak jest historia zakłamana. Gdzie są polscy historycy? Za samą dezercję powinien być rozstrzelany, bo takie są prawa wojny. A nie na piedestale. Do dzisiaj pomniki mu stawiają i większość Polaków ma Piłsudskiego jako wielkiego Polaka. Nie był Polakiem. Nie był Polakiem. W dwudziestym szóstym dokonał przewrotu majowego. Dlaczego dokonał przewrotu majowego? Też jest historia zakłamana. Bo coraz więcej polityków, coraz więcej sił politycznych w Polsce i w Czechach chciało pełnego pojednania Polski i Czech i współpracy przeciwko Niemcom. I to się już Niemcom nie podobało. Dlatego Piłsudski dostał rozkaz z Niemiec i zrobił przewrót majowy. Zginęły setki ludzi niepotrzebnie w bratobójczej wojnie. I tenże agent niemiecki rządził Polską. Dlaczego mówię o historii? Dlatego, że historia się powtarza. Dzisiaj mamy to samo. Nie istnieje w świadomości politycznej narodu polskiego genealogia kandydatów, liderów partii rządzących. Jest to Polakom obojętne. Obojętne, kto był ojcem, kto był dziadkiem, kto był pradziadkiem tych z świecznika. A szkoda, bo jest to jeden z czynników, dla któ-, z powodu których Polska ginie. Dlatego Polacy, wy, wy świadomi, jeśli chcecie ratować Polskę, zajmijmy się genealogią tych, którzy kandydują, tych, którzy są, którzy decydują, kto będzie kandydował, liderów partii. Kim byli ich ojcowie, kim byli ich dziadkowie, pradziadkowie. To jest ważniejsze niż myślicie. Pamiętajcie, genealogia polityków. Bez tego nie uzdrowimy polskiej sceny politycznej.